Państwo, przywitajmy. Kasjusz Don Kasjo Życiński!
To moja presja, presja. Uwielbiam ją, ona tu ze mną. Dorzuca mi kilka nowych problemów. Moja presja, presja. Się boi się, bo jest okrutna i nigdy smutna. Nie wygra z nią, kurwo, presja, presja. Ona tu jest jak zawsze ze mną. Dorzuca mi kilka nowych problemów. Moja presja, presja, którą na siebie sam narzucam. Ja nigdy nie odpuszczam, więc nie pierdol dużo. Moja samotność to mój świadomy wybór. Tak naprawdę gówno o mnie wiesz i o tym, co przeżyłem. Więc najlepiej zamknij mordę, nie przeceniaj swojej siły. Kurwa, gówno mnie obchodzi twoje zdanie, debilu. Ja wiem, że większość czeka na to, że w końcu przegram. To nigdy się nie stanie się, zresztą to pożegnaj. Ty mówisz znów to samo, że jestem arogantem. Powtarzam twoje zdanie, chuj mnie obchodzi palancie. Jestem tu tylko dla tych, co we mnie wierzą i szanują, a nie dla tych chorągiewek, co udają, że mnie lubią. Kurwy klepią mnie po plecach, dzisiaj mówisz do mnie braku, jutro już trzymają kciuki, żebym znikł z tego świata. Nie rzucam słów na wiatr, co powiedziałem, to zrobiłem. Szczerość to mój dar. Mówisz, że nie jestem pokorny, a pokój mam. Staram się ciebie zadowolić, ty kurwo chamo. To moja presja, presja. Uwielbiam ją, ona tu ze mną. Dorzuca mi kilka nowych problemów. Moja presja, presja. Się boi się, bo jest okrutna i nigdy smutna. Nie wygra z nią, kurwo, presja, presja. Ona tu jest jak zawsze ze mną. Dorzuca mi kilka nowych problemów.